Cześć! Witam Cię w praktyce medytacji, która pomoże Ci uspokoić i wyciszyć umysł przed pójściem spać. Zacznij od znalezienia odpowiedniego miejsca, aby usiąść. Może to być łóżko albo podłoga, lub możesz usiąść trochę wyżej na poduszce, albo oprzeć plecy o ścianę. Wykorzystaj naprawdę ten moment, aby znaleźć odpowiednie i najlepsze ułożenie dla swojego ciała. Postaraj się znaleźć taką pozycję, aby Twoje ciało było w stanie się rozluźnić, a Twój kręgosłup był wydłużony. Zamknij oczy i połóż dłonie na kolanach, tak aby ich wnętrza pozostały otwarte. Zaczniemy tę praktykę medytacji od kilku głębszych oddechów, kiedy to wdech odbywa się przez nos, a wydech przez usta. Głęboki, spokojny, długi wdech i spokojny, powolny, długi wydech. Głęboki, spokojny wdech i powolny, wyzwalający wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i powolny wydech. Wyobraź sobie, że podczas wdechu Twoje ciało wypełnia kojące powietrze. Podczas wydechu natomiast pozwalasz odejść i zapominasz o wszystkich wydarzeniach i zmartwieniach z całego dnia, a Twoje ciało staje się bardziej zrelaksowane, spokojne i odnajduje więcej wygody.
Teraz możesz oddychać naturalnie przez nos. Nasz umysł jest aktywny i cały czas generuje nowe myśli. To jest jego naturalna właściwość. I nie jesteśmy w stanie zatrzymać tego procesu. Więc kiedy pojawia się w Twojej głowie myśl, postaraj się nie oceniać tego i nie koncentruj na niej za dużo uwagi. Nie analizuj tej myśli. Natomiast zaobserwuj ją, a później pozwól jej swobodnie odpłynąć. Jeśli będzie Ci łatwiej, możesz wyobrazić sobie swoje myśli jako chmury lub obłoki na niebie, które spokojnie, w wolnym tempie przemieszczają się, zmieniają i spokojnie odchodzą z Twojego pola uwagi. Zwróć także więcej uwagi na oddech. Skoncentruj się na nim i zaobserwuj, jaki jest. Płytki czy głęboki. Co się dzieje, kiedy bierzesz wdech, a wydech? Które partie ciała się poruszają? Jakie jest wdychane i wydychane powietrze? Zaobserwuj też swoje ciało, które jego partie są najbardziej spięte. Jednak nie oceniaj tego. Zauważ, zaobserwuj, bądź świadomy swojego ciała. Weź spokojny, głęboki wdech i powolny, spokojny wydech.
Skoncentruj się na ciele i pozwól mu się zrelaksować. Poczuj więcej miękkości, spokoju i ukojenia. Możesz naprawdę wykorzystać ten moment, aby pozwolić sobie na uwolnienie wszystkich napięć i zasłużony odpoczynek po całym długim dniu. Głęboki, spokojny wdech i powolny, długi wydech. Przenieś swoją uwagę na okolice twarzy. Poczuj, jak stopniowo każdy jej fragment się rozluźnia i nabiera miękkości. Zacznij powoli rozluźniać czoło, punkt pomiędzy brwiami, policzki, język, usta, szczękę. Zwróć swoją uwagę na całą twarz i poczuj jej głęboki stan relaksu i ukojenia. Weź głęboki, spokojny wdech i wyzwalający, spokojny wydech przez usta. Jeszcze jeden taki głęboki wdech przez nos i spokojny wydech ustami.
Chciałabym, abyś pamiętał, pamiętała, że miejsce, w którym teraz się znajdujesz, jest najlepszym i jedynym miejscem, w jakim mógłbyś, mogłabyś być. A Twój oddech może pozwolić Ci w każdym momencie osiągnąć spokój. Głęboki wdech i spokojny, powolny wydech. Bardzo dziękuję Ci za tę praktykę medytacji. Śpij spokojnie. Dobranoc.